Na światowych rynkach finansowych ostatnio dosłownie zawrzało. A powód? Chiny. I ich absolutnie potężny plan, który ma wstrząsnąć tamtejszą gospodarką. Mówimy tutaj o naprawdę gigantycznych pieniądzach i działaniach na skalę, która przykuła uwagę, no w zasadzie całego świata.
I to jest właśnie pytanie, które wielu sobie zadaje. To tak naprawdę tylko jeden mały element znacznie, znacznie większej układanki. Ale ten bezpośredni zastrzyk gotówki dla zwykłych ludzi jest chyba najlepszym dowodem na to, jak bardzo na poważnie Pekin podchodzi do całej tej sytuacji.
Okej, to zanurzmy się w temat. Oto nasz plan działania. Przeanalizujemy ten wielki pakiet krok po kroku, żeby dokładnie zrozumieć, o co w tym wszystkim chodzi.
Dobrze, ale żeby zrozumieć to spektakularne lekarstwo, musimy najpierw, no cóż, spojrzeć na chorobę. Zobaczmy, co tak naprawdę działo się z chińską gospodarką i które fundamenty zaczęły pękać.
A problem jest, no, dość złożony. Mamy tu kilka elementów. Po pierwsze, kluczowe zaufanie konsumentów. Gwałtownie spadło na początku dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i do dziś tak naprawdę się nie podniosło. Do tego dochodzi potężny sektor nieruchomości, który jest już w czwartym roku recesji. No a słaby popyt w kraju i problemy demograficzne tylko, jak to się mówi, dolewają oliwy do ognia.
No i w odpowiedzi na to wszystko rząd w Pekinie sięgnął po naprawdę ciężką artylerię. Analitycy nie bez powodu nazywają cały ten pakiet bazuką, bo to jest naprawdę potężna, wielotorowa interwencja.
A teraz spójrzmy na skalę, bo ona jest tu kluczowa. Mówimy o nowym bodźcu fiskalnym o wartości prawie dwustu osiemdziesięciu pięciu miliardów dolarów. To są pieniądze z emisji specjalnych obligacji skarbowych. No, po prostu gigantyczna kwota, która ma rozruszać całą maszynę. Cały ten plan opiera się na trzech głównych filarach. Po pierwsze, właśnie te obligacje. Po drugie, działania Banku Centralnego, czyli Ludowego Banku Chin. Na przykład obniżka stóp procentowych dla kredytów hipotecznych o pięćdziesiąt punktów bazowych. Prościej mówiąc, kredyty stały się tańsze. I po trzecie, takie szerokie wsparcie jak ulgi podatkowe dla małych firm czy dopłaty do wymiany sprzętu A G D.
A teraz skupmy się na tym, co chyba najbardziej przykuwa uwagę, czyli na tej najbardziej bezpośredniej części pakietu. Mówię o pieniądzach, które trafiają prosto do kieszeni obywateli.
No właśnie, ta polityka ma w zasadzie podwójny cel. Z jednej strony chodzi o to, żeby ludzie od razu poszli na zakupy i napędzili konsumpcję, ale z drugiej, co jest równie ważne, to próba odpowiedzi na te długoterminowe problemy demograficzne Chin.
No dobrze, a jaka była reakcja? Jak można się było domyślić, po tak potężnym ogłoszeniu rynki finansowe po prostu eksplodowały. Reakcja była natychmiastowa i niezwykle gwałtowna.
I ten wykres doskonale pokazuje tę euforię. Indeks C S I trzysta, czyli największe spółki, wystrzelił w tydzień o prawie piętnaście procent, a hongkongski Hang Seng zyskał niemal trzynaście procent. To są naprawdę imponujące, żeby nie powiedzieć kosmiczne liczby.
Ten wynik jest absolutnie historyczny, najlepszy od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku. Ale, i to jest ważne, ale, trzeba dodać kluczowy kontekst. Ten rajd to tak naprawdę odbicie z kilkuletnich dołków, na które chińskie giełdy spadły przez wcześniejsze obawy o gospodarkę.
No i tu dochodzimy do pytania za sto punktów. Czy to jest początek jakiegoś trwałego ożywienia, czy tylko taki chwilowy cukrowy strzał? Zobaczmy, co na ten temat sądzą eksperci.
Z jednej strony mamy sceptyków. Ten cytat świetnie to podsumowuje. Docenia się siłę uderzenia, ale jednocześnie podkreśla, że bazuka nie rozwiązuje fundamentalnych, strukturalnych problemów, jak na przykład ten gigantyczny kryzys w nieruchomościach. Ale jest też druga strona medalu, czyli optymiści. Niektórzy analitycy patrzą na te działania nie jak na jednorazową akcję, ale jako sygnał, że być może to początek głębszej, długoterminowej zmiany w polityce gospodarczej Pekinu, że to start generalnych porządków.
I to jest właśnie to kluczowe pytanie, z którym na razie wszyscy zostajemy. Czy ta potężna bazuka to prawdziwy lek na chińskie problemy, czy może tylko tymczasowy środek przeciwbólowy? Cały świat wstrzymuje oddech, bo odpowiedź, którą poznamy w najbliższych miesiącach, będzie miała znaczenie dla całej globalnej gospodarki.